Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.
Gdy miałem piętnaście lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry. Gdy miałem piętnaście lat. To był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek. Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. W czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca, my ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca. Gdy miałem dwadzieścia lat, mój ojciec rzekł mi, znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci. Gdy miałem dwadzieścia lat. Codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc ćwiczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma. Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały, z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat i w mgnieniu oka esport stał się sławny. Gdy miałem dwadzieścia lat. Mam w życiu jasny cel, porażki nie uznaję. Wiem, że nasza ciężka praca wielki efekt daje. Cały mój team jest przy mnie, każdy każdego kryje i zdaje sobie sprawę, że każdy tą chwilą żyje. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat. Esport łączy graczy wszystkich krajów. Gdy miałem dwadzieścia lat. Nadejdzie trzydzieści lat, nie będzie bliat. Turniej z milionem graczy to już norma. Nadejdzie trzydzieści lat. Lecz będę walczyć wciąż dla dzieci i rodziny, z wiedzą, że gracze nie są źli, bo o tym świadczą czyny. Mój team na podium wchodzi, o wadze zwycięstwa wiemy. Liczę, że kiedyś też mój syn pomacha mi ze sceny. Nadejdzie sześćdziesiąt lat, gdy ojciec sześćdziesiąt miał, rzekł podążaj za marzeniami, z życia radość czerp. Tyle dumy na twarzy, gdy mój puchar zobaczył. Liczę, że esport wkrótce będzie własnym życiem żył. Nadejdzie sześćdziesiąt lat.
Nadejdzie sześćdziesiąt lat. Gdy miałem piętnaście lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry. Gdy miałem piętnaście lat. To był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek. Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. W czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca, my ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca. Gdy miałem dwadzieścia lat, mój ojciec rzekł mi, znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci. Gdy miałem dwadzieścia lat. Codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc ćwiczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma. Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały, z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat i w mgnieniu oka e-sport stał się sławny. Gdy miałem dwadzieścia lat. Mam w życiu jasny cel, porażki nie uznaję. Wiem, że nasza ciężka praca wielki efekt daje. Cały mój team jest przy mnie, każdy każdego kryje i zdaje sobie sprawę, że każdy tą chwilą żyje. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat. E-sport łączy graczy wszystkich krajów. Gdy miałem dwadzieścia lat. Nadejdzie trzydzieści lat, nie będzie bliat. Turniej z milionem graczy to już norma. Nadejdzie trzydzieści lat. Lecz będę walczyć wciąż dla dzieci i rodziny, z wiedzą, że gracze nie są źli, bo o tym świadczą czyny. Mój team na podium wchodzi, o wadze zwycięstwa wiemy. Liczę, że kiedyś też mój syn pomacha mi ze sceny. Nadejdzie sześćdziesiąt lat, gdy ojciec sześćdziesiąt miał, rzekł: podążaj za marzeniami, z życia radość czerp. Tyle dumy na twarzy, gdy mój puchar zobaczył. Liczę, że e-sport wkrótce będzie własnym życiem żył. Nadejdzie sześćdziesiąt lat.
Nadejdzie sześćdziesiąt lat. Gdy miałem piętnaście lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry. Gdy miałem piętnaście lat. To był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek. Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. W czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca, my ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca. Gdy miałem dwadzieścia lat, mój ojciec rzekł mi, znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci. Gdy miałem dwadzieścia lat. Codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc ćwiczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma. Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały, z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat i w mgnieniu oka esport stał się sławny. Gdy miałem dwadzieścia lat. Mam w życiu jasny cel, porażki nie uznaję. Wiem, że nasza ciężka praca wielki efekt daje. Cały mój team jest przy mnie, każdy każdego kryje i zdaje sobie sprawę, że każdy tą chwilą żyje. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat. Esport łączy graczy wszystkich krajów. Gdy miałem dwadzieścia lat. Nadejdzie trzydzieści lat, nie będzie bliat. Turniej z milionem graczy to już norma. Nadejdzie trzydzieści lat. Lecz będę walczyć wciąż dla dzieci i rodziny, z wiedzą, że gracze nie są źli, bo o tym świadczą czyny. Mój team na podium wchodzi, o wadze zwycięstwa wiemy. Liczę, że kiedyś też mój syn pomacha mi ze sceny. Nadejdzie sześćdziesiąt lat, gdy ojciec sześćdziesiąt miał, rzekł podążaj za marzeniami, z życia radość czerp. Tyle dumy na twarzy, gdy mój puchar zobaczył. Liczę, że esport wkrótce będzie własnym życiem żył. Nadejdzie sześćdziesiąt lat.
Nadejdzie sześćdziesiąt lat. Gdy miałem piętnaście lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry. Gdy miałem piętnaście lat. To był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek. Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. W czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca, my ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca. Gdy miałem dwadzieścia lat, mój ojciec rzekł mi, znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci. Gdy miałem dwadzieścia lat. Codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc ćwiczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma. Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały, z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat i w mgnieniu oka e-sport stał się sławny. Gdy miałem dwadzieścia lat. Mam w życiu jasny cel, porażki nie uznaję. Wiem, że nasza ciężka praca wielki efekt daje. Cały mój team jest przy mnie, każdy każdego kryje i zdaje sobie sprawę, że każdy tą chwilą żyje. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat. E-sport łączy graczy wszystkich krajów. Gdy miałem dwadzieścia lat. Nadejdzie trzydzieści lat, nie będzie bliat. Turniej z milionem graczy to już norma. Nadejdzie trzydzieści lat.